Ale się wstydzę bez tego makijażu.
Pięknie wyglądasz, no co ty?
Pewno?
No.
Dzisiaj nagrywam filmik z Luką, z moim chłopakiem i postanowiliśmy nagrać dla was filmik, w którym Luca będzie mnie malował. Przygotowałam mu tutaj cały koszyczek e, kosmetyków, pędzle, kosmetyki, więc mam nadzieję, że sobie jakoś z tym zadaniem poradzi.
Pewnie, że poradzę.
No, więc zapraszamy was do oglądania. I'm ready!
Dobra. I nie powiesz mi nic, tak?
Nie. Zobaczycie teraz Andziaks bez makijażu.
Zaraz to zmienię.
Uuu.
Z, y, z, nie, z dyni na kapciuszkę.
Z potwora w...
Ko to jest podkład? Nie, nie powiesz mi?
Nie.
No chodź tu. Co?
Nic.
Bardzo dobrze daje. A to twój? Nie za ciemny?
Nie, mojej babci.
No.
<laughs>
Nie za ciemny? Wiesz, jak będziesz wyglądała?
Jak?
Jak Monika Brodka.
Monika Brodka?
No.
Czy ona ma jakiś charakterystyczny makijaż?
Tak. Kosmiczny. Wiesz, co to znaczy?
Nie.
No właśnie. A ja znam kogoś, kto wie.
No.
No i co? Dużo lepiej już.
Coś taka blada jestem?
No, jeszcze trochę. Czy nie? <laughs> Powiem.
Ja nic nie wiem.
Dobra. Nie widziałeś nigdy kosmicznego makijażu?
Nie. Co to jest kosmiczny makijaż?
To jest taki, tak, zobacz. To jest vlogerka i nie wie, co to kosmiczny makijaż. A ja wiem.
Co to? Ja nie wiem, co to jest.
Zobacz. Za, no, no, no.
O.
Pozbędziemy się worów pod oczami. Wąsy ma.
Serio?
No.
Nie mam wąsów.
Do tego programu się zgłoś.
Jakiego?
<laughs> Tego, co są reklamy. No. Wiesz jak ja?
A! Możesz sobie wytrzeć łapki?
No, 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 no.
Proszę bardzo. Jak wam się podoba podkład? Pokaż, czego używasz. Nie pokazałeś, jaki podkład, jaki...
No i
Pokazuj, nie musisz mieć.
podkład z Stay Matte.
Z jakiej firmy?
Rimmel London, polecam.
No.
Doskonale zakrywa niedoskonałości Andziaksa. A jest dużo.
Uh.
Teraz użyjemy kredki białej. Jeśli chcecie ją zatemperować, jeśli chcecie ją zatemperować, musicie do zamrażarki ją włożyć.
Jakiej? Musisz blisko. Tak, bo ja nie wiedziałam, jak to się robi, Luca mi powiedział. Że wkłada się do zamrażarki i wtedy się temperuje normalnie, bo inaczej ją... Co zrobi się?
No jest taka miękka i się roze...
Inaczej się ją... no.
Zamknij. Nie, nie wiem.
Pokaż z bliska, jaki to...
Yy, firmy N Y X Jumbo Eye Pencil.
Nie. Pięknie, dobrze.
Nadaje efekt rozświetlonych włosów do oczu. Tak? <laughs> Czy nie? Ej, czemu to tak nie wychodzi?
Eee, bo dlaczego mi malujesz tą kredką pod okiem?
A tak się nie robi?
No maluj.
A wiem, kurde, nie, dobra.
O, serio, śliną?
Dobra, dobra, zapomniałem, dobra. Pięknie. Moja dziewczyna. Pięknie wyglądasz.
Tak? Myślisz, że mogłam tak już na ulicę wyjść?
No, z workiem na głowie.
Serio?
Dobra, cicho, nie denerwuj mnie. Firmy L'Oreal Super Liner Blackbuster. Co?
Nic.
Dobrze powiedziałem?
Tak?
Na to, na to białe, bo to będzie taki efekt black and white. Zamknij oczy, oko. Tu będzie na początku, rozumiecie, taki ta mała kreska. To nie jest taka mała, jak chciałem, ale dobra. Ale tu się rozchodzi w taką, w takie, rozumiecie, smoky, smoky eye. Nie, nie wiem, co to znaczy. Ale tak bym sobie nazwał to. O, poczekaj, jeszcze nie. No nie przeszkadzaj. Bo tu musi być taki, wiesz, że efekt, że to się rozchodzi tak pięknie.
What the fuck?
Super, super jest. Świetnie, znaczy to, to na kamerze lepiej wygląda i o to chodzi, dawaj. Pięknie wygląda, widzisz, to wygląda tak, jakbyś miała przedłużone...
Wyglądam, jakbym jakimś... Co to jest? Jak na rockowy koncert bym szła.
Dobra, patrz. No, dawaj. Jak zrobimy drugie oko, będzie jeszcze lepiej. Pięknie. Co, widziałem? Super jest. Znaczy, pięknie.
Podoba ci się to?
Pokaż się. Takie oczy masz od razu, jest. No, peski. Wiesz, czemu łatwo mi będzie to zrobić? Bo ja, ma, ja już wiem, co chcę.
Tym pędzlem?
Tak.
Dobrze.
Co nadaje on, yy, rozumiesz, efektu rozświetlenia twarzy.
To? A co to jest?
Tak. To jest inglot.
A co to jest ten inglot?
Puder jakiś z brokatem. A ten bronzer pewnie.
Bron- bronzer.
No to rozświetla brąz, przecież każdy wie. Piękna moja niuńka. Numer będzie na dole, jeśli chcecie na makijaż do mnie.
Myślę, że tak się zareklamujesz, że każda będzie chciała.
Pewnie. Teraz jest konturowanie twarzy jak Kim Kardashian. Bronzerem to się robi?
Hmm?
Tak? Coś ściemniasz?
Nie.
Widziałem? Ja mam potencjał. Pięknie. Dobra.
Jezus.
Ślicznie wyglądasz, nie wiem, czemu ty narzekasz.
Naprawdę ci się podoba ten makijaż?
Pewnie. Dobra. I teściowo pożyczam paletkę.
Slika. <laughs> Pokaż kufer wszystkim.
A jak mu pokazać?
Do góry go weź.
No i co? I będę miał od twojej mamy przypał.
Nie. Kufer mamy, otwieramy.
Polecamy.
Yy, slick, otwórz sobie.
Piękny, nie?
Hop.
Kufer.
O.
Piękna właścicielka, piękny kufer.
Dokładnie o mojej mamie mówisz?
Mhm.
<laughs>
Ik, y, Candy Collection Limited Edition.
Uhu. No.
Piękne kolory. Tęczy. Jak na Zbawiciela. Nie otwieraj.
Dobrze.
A to z wodą się nie...
A to dlaczego ty tym malujesz?
A nie tym?
To już... Tu masz pędzelki, kociu. Tu masz pędzelki wszystkie, malutkie.
No co za różnica?
Bo to mamy, nie chcę tego, wiesz, ubrudzić.
Aha. A to nie... A czemu tak rozwalam? To nie, nie psuje? Zamknij. Aj. Monika Mroczka tak miała.
Gdzie?
Na ściance. No, pięknie, kurde. Widać mnie? Do mnie się troszeczkę obróć. Nie do końca brwi, tylko trochę jest miejsce.
Na co jest miejsce?
Na jasną barwę, żeby rozświetlić.
Uhu.
Tak?
Tak? Tak? Brawo! Pięknie się uczy!
Zamknij oczy.
Jezus Maria, czy ty mi zielonym tu zrobiłeś?
No bo tu, tu się rozmazało trochę. O już.
Ale ja mówię o tym.
No a jak? No to kosmos, no tak nie przeszkadzać. Zamknąć oczy. To jeszcze nie koniec. Czy możesz nie otwierać na chwilę? Gdy artysta pracuje?
<laughs> O Boże!
Poczekaj. Poczekaj chwilę. To jest artystyczne, to nie jest na, to nie jest makijaż codzienny, chcę zaznaczyć. Tylko to jest e, et couture, et couture. Wiesz, co znaczy? Weź, zamknij.
Przerażasz mnie.
Czemu? No zamknij, proszę cię, no ile będę ci mówił, że się otwiera.
Dobrze, nie denerwuj się tak.
No bo artysta pracuje, a ty...
Serio ci się to tak podoba?
No tak. Dobra. Teraz tak.
Teraz używamy Volume Million Extra Black Lashes. To jest na pewno do rzęs.
Tak. Zgadłeś.
Nie, ja to wiedziałem. Zamknąć proszę.
Tylko mi nie wyduboka, dobra?
Zamknij oko.
Mam zamknąć.
Znaczy no.
Mocniej pociągnij tym tuszem, a nie. Nie pompuj mi tak tego tuszu! Kubku.
Co, nie jest brzydko?
Pięknie, kotek, pięknie.
Czekaj, czekaj.
Mama na pewno będzie z ciebie dumna.
Et couture. Pięknie. Tylko na wybieg.
Po- pokaż wszystkim, czym ty to robisz.
O kurwa. <laughs> Przeczytałem. Kredka do ust. Ale no właśnie burzymy konwencję. <laughs> Pięknie wygląda. To jest coś na pewno z brwiami. Pięknie. Czemu to nie kolorują się?
Wziąłeś beznadziejny pędzelek. To jest do cieniutkiej kreseczki, a te brwi ty mi chcesz zrobić.
Dobra.
Patrz. Pokaż.
Dobra, Mycha, zostaw. Dobra.
To jest do brwi, ciemoku.
To za to będziesz miała czarne. Czy to...
To nie jest, to nie, to...
A to nie ma koloru. I tak samo. Pięknie. O. Tak?
Pokaż, jaki to jest pędzel, czym mi nadkładasz puder. Pędzelem do korektora.
Oj. No jak to zrobić, żeby to...
Patrz, ja pomogę ci.
A tutaj.
Wysypujesz na to. Weź sobie pędzel do pudru.
Dobra, już wiem. Nie, ja chcę ten.
Ty.
Ten jest lepszy. Tylko będziesz czerwone usta i biała twarz bardziej.
Czy tak była brodka pomalowana kiedyś?
Tak.
<laughs> Współczuję.
Wstawisz tu, wstawisz tu zdjęcie.
Już jest makijaż skończony.
Ja pierdzielę.
No ale pokaż efekt, jak zielony przechodzi w fioletowy. Pięknie, zobacz. No ta czarna mi trochę nie wyszła, no ale... Ale poza tym jest wszystko dobrze.
Jesteś zadowolony?
Tak.
Tak?
Tak. Ja bym z tobą tak poszedł.
Mua! <laughs>
Jak, jakbym podbite jakieś.
Mogę ci coś za karę zrobić?
Nie.
Proszę.
Nie będziesz mi ust malować. Nie. Nie, ja nie. Nie.
Czekaj.
N. N P. Nie N H N P.
<laughs> Za karę!
Luca. Ananas?
Andziaks! Więcej mnie już nie będziesz malował. Tragicznie się spisałeś. Przykro ci teraz?
Nie, ja jestem zadowolony ze swojej pracy. Zapraszam na makijaże, na eventy, na wesela.
Wyglądasz jak głupek. Mój.
Ty, a ty jak?
Czyli widzisz, że źle wyglądam.
Nie, żartuję. Wyglądasz pięknie. Zapraszam, Luca.
Nie maluj mi już więcej. Mua.
No sobie.
O mój Boże!
Pokaż. Czekaj, daj, zamknij oczy. Teraz ja ci coś namaluję.
Nie!
Dawaj, raz. Da, chodź tu.
Nie! Nie!
Chodź tu. Dawaj czoło. Dawaj najpierw czoło do mnie.
Nie!
Chodź, dawaj. No.
A, co mi chcesz zrobić, kociu? Tylko delikatnie, żebyś mi szminki nie złamał. <laughs> Wyglądam jak jednorożec jakiś różowy. Dobra, kończymy ten filmik. Już! Okej. Jeżeli podobał wam się ten filmik, to koniecznie kliknijcie łapki w górę, subskrybujcie i słuchajcie, musi być jak najwięcej łapek na dole, dlatego że jeżeli będzie bardzo dużo łapek, to już jutro albo może pojutrze wstawię filmik z konkursem, ponieważ wybiło mi trzydzieści tysięcy! Super.
dwadzieścia pięć tysięcy kupiłem na Allegro.
Nieprawda.
Prawda.
trzydzieści tysięcy! Woohoo!
Za sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. Polecam.
O, serio?
Pa!